Jaki jestem?
Ty jesteś biały, jaki ty jesteś?
Obrzydliwie biały. Jego nawet opalić nie
Dlaczego ona tak powiedziała? Nie wiem, co tak sądzi.
Nie wiem, co zrobiłem.
Przecież to moja mama. Myślałem, że mnie kocha.
What are you doing, bro?
I'm stretching my forearms.
What? Okay, what's the plan?
What's the plan? The plan is I'm gonna finish my stretching, my rolling, and then we can keep rolling with the day.
<laughs> Keep rolling.
Just
Okay, so see you then. I will be around 30 minutes.
Okay.
30 minutes, yeah, something like that.
Some English lesson in real life. To jest sadomaso, jak człowiek przy zdrowych zmysłach może sobie sam tyle bólu sprawiać. To jest uzależniające. Nie mówię, że jest to coś zbawiennego dla każdej osoby i że każdemu pomoże, ale jeżeli macie problemy z bólem nadgarstków, tak jak ja teraz ostatnimi czasy, wiecie, dużo uderzeń, boks, przeciążenia, od spodu i od góry, przyczepy w tych punktach, w okolicach łokcia, przyczepy z przedramion, bum, jak rozwałkujecie takim orzeszkiem, powinno wam pomóc. Wow. Znacie ten moment, kiedy tak boli, że zaczynacie śpiewać? Aaaa! When you hold me, I'm alive. Ale boli. To jest chyba pierwszy raz, no dobra, bardzo rzadko mi się zdarza iść w ogóle w świat, nie mocząc głowy rano. Tak się składa, że dzisiaj tego nie zrobiłem, więc moje włosy wyglądają jak śmietnik. Ale teraz się wspinam na piąte piętro, jeszcze z kamizeleczką, bo będę robił push klatę, żeby mieć dociążenie. No to bierzemy kamizelkę. Stara dobra kamizelka Kettlera, już ma z 8 lat. Yo bro, how you doing? Witam serdecznie na kanale AJ the Polish American. Z takich małych ciekawostek to siłownia już tętni życiem, ale to dobrze, bo im więcej luzu, tym lepiej. Tymczasem korona. Ups. Dziewczyny naprawdę cisną legendarny trening na wielkie cyce bez ciężaru, tak jak to się nazywa. Tak to się nazywa. Czemu ty smarkasz? Ja o czymś nie wiem? Przepraszam. Nie, już weź. To ja muszę nadrobić serię, bo wy już lecicie. Tylko nie unoś, cały czas głowa nisko, tak? Jeszcze raz. Wjechałem na trening boksu, kickboxingu i powiem wam tak, miałem trochę przerwy, bo byłem w Warszawie, troszkę pojeździłem i siłą rzeczy te treningi poodpadały. Wracam po półtora tygodnia, tak, półtora tygodniowej przerwie.
Zardzewiały się czuję, tak jakby zapomniałem oczywiście pozycji, ale myślę, że to kwestia jednego treningu. Dużo się dzieje, tak jak mówię, w ramach tego castingu i tego całego wydarzenia, które będzie miało miejsce. Plany się na bieżąco zmieniają, więc na przykład tak priorytetowo chyba nie mogę potraktować sztuk walki, bo muszę się przygotować do tego programu, nie? No ale jakoś to spróbujemy połączyć, bo to już wchodzi dużo czynników, nie? Wchodzą zajęcia z walki, zajęcia z przygotowań do programu, plus jeszcze swoje treningi. Bardziej z naciskiem na taką wytrzymałość, kalistenikę. <laughs> Chyba trzeba będzie zrekrutować w ogóle kogoś do pomocy.
Raz. Raz. Raz, dwa. Aha. Do przodu. Ba. O, to było dobre. Ręce w górze. No. Raz. Dalej. Dobra. Nie możesz się zatrzymywać. Tu i stoisz. Tu hop, bam i jesteś dalej czujny. Po drugim hop, raz, dwa, dwa kroczki w tył i jesteś dalej czujny. No, dobrze.
A jak to wbija, Jezus, w kolana jak się wbijają w ziemię. Średniowiecze.
To są moi koledzy.
Mamy dzisiaj spóźniony dzień matki, dokładnie, dzień mam, więc z opóźnioną realizacją zaciągnąłem mamę na strzelnicę, od kiedy powiedziała, że chce iść, to także dzisiaj jest ten dzień, kiedy wystrzela 10 kul za wszystkie nieszczęścia i przykrości, które jej w życiu zrobiłem, więc nie we mnie, ale do celu, więc każdy rodzic powinien mieć taką szansę, zamiast się wyżywać na dzieciach, to wiecie, troszkę postrzelać.
Ale nie w ciebie.
Zobaczymy.
Myślę, że ten szkielecik tak jakoś zachęcająco wygląda.
Może być. Pewnie dostaniesz zwykłą, okrągłą tarczę, która ci się najbardziej podoba.
Kałacha po prostu. Aha, wizualnie.
Nie wiem, mnie się podoba najbardziej to.
No, ładnie, nie? A...
Taka trochę dla dzieci, ale fajna, ładna.
Ale jak wygląda imponująco za to, ty.
No właśnie, bo ma piękny celownik, kolimator tak zwany.
No.
Jakby mamie się coś odwidziało i żeby się odwracała, od razu uciekasz. Uciekasz i mówisz tak. Mamo, będę zmywał gary! Będę zmywał! Mama Basia, pierwsze strzelanie, ładujemy magazynek. Wiem, że trochę krzyczę, ale mamy słuchawki na uszach. Świetnie. Pięknie. Poszła dziewiątka, ósemka. Dycha!
Jo.
Dycha!
Każdy z nas zaczynał z tego dystansu, a żaden z nas chyba tak celnie nie strzelał.
Bój się. Jak ja powiem zmywasz, to zmywasz.
Skąd masz buty?
O, taki jeden.
Co?
Taki biały mulak z Polski, no, robi.
Mulak z Polski. Mulak z Polski.
Sprzedaję te buty, tak?
Jaki ty jesteś mulak, ty jesteś biały jak...
Tak.
Jaki jestem?
Ty jesteś biały, jaki ty jesteś...
Obrzydliwie biały. Jego nawet opalić nie
Jaki ty jesteś mulak?
Dlaczego ona tak powiedziała? Nie wiem, co tak zrobić.
Potwierdzić
udawane.
Przecież to moja mama. Myślałem, że mnie kocha.
Mulatka.
Dobra, Barbara Skałacha, pierwszy raz w życiu chyba.
Skała chata.
Skała chata. Pierwszy raz w życiu.
I tu musimy mocno szarpnąć. Jeszcze.
Pojedyncze strzały to są?
I teraz nie wiem, za co się mam trzymać, bo nic.
Pojedyncze.
Ten sam cel?
Ten sam cel. W tarczę, tak? Tylko nie w blachę, w tarczę.
Uuu!
<laughs>
<laughs>
Bardzo ładnie. Czekaj. <laughs> Tak wygląda mama z AK-47.
Wow. No właśnie, ciekawe czy trafiła.
Zobaczcie śmiesznie.
Jak się czujesz?
Czuję się dobrze. Teraz zobaczymy, czy w ogóle tarcza trafiona.
Nie wyrosły ci tam jakieś jaja?
Kocik zawsze miałam.
Trochę wysoko poszło, ale wszystko w celu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No, cela ma, kurwa.
Cel ma.
Teraz tak, KBKS.
Tak, KPKS.
Okej, cel blaszany. O, ja pierdzielę jaka.
Pięknie! <laughs>
5 na 5 lecisz.
No nie wiadomo.
Jak kozak.
No.
Zwyciężczyni Dni Matki na Playgroundzie. <laughs>
Szok i szacuneczek. Już wiemy, po kim mam te jaja. Mhm.
Kamerkę OSI. Do łapy. Chodź tutaj. Przeładuj broń.
Yeah, ała.
Jedziesz dalej. Dobrze?
O jak szczęka poszła. Jeden pocisk robi coś takiego. Pierwsza klientka.
Dzień dobry.
Co za zakupy?
Oczywiście białeczko, oczywiście masło z nerkowców i batony.
Masło z nerkowców, to oczywiście, nie? W końcu na Pomorzu doczekaliśmy się sklepu KFD w Galerii Bałtyckiej Gdańsk Wrzeszcz. Długo na to czekaliśmy, długo nie było. Oczywiście utrudnienia wynikały wiadomo z jakich przyczyn, troszkę z pandemii. Plus obecnie odchodzi się troszeczkę od tych standardów, gdzie otwiera się sklepy stacjonarne, bo wiadomo, wszystko siedzi w internecie. Ale tak czy inaczej, dla tych, którzy są staromodni, lubią podejść do sklepu i osobiście odebrać towar, Galeria Bałtycka, Wrzeszcz, możecie teraz to zrobić. No i na dzisiaj to by było ode mnie na tyle. Jedna ważna informacja zostaje odnośnie tej obietnicy, którą złożyłem na 30 tysięcy polubień z poprzedniego challenge'u z biegu Murpha. Polegało to na tym, że jeżeli wbijecie 30 tysięcy, to będę przez 30 dni wykonywał ten konkurs, ale ten w ogóle trening. Żebyśmy się rozumieli, żebyśmy nie byli w błędzie, też nie może być tak, że powiedzmy gdzieś tam za rok to się uzbiera i nagle przypomnicie sobie, że mogę sobie biec. Także umówmy się, żeby było sprawiedliwie, że dajemy na to czas Jeszcze do końca lipca, nie? Cały lipiec, do końca lipca, jeżeli będzie tam te 30 tysięcy polubień, to podejmę się tego challenge'u, spróbuję go zrealizować. Jeżeli już to będzie po 30, tak, po 31 lipca, no to będzie to nieważne. Wiecie, no. Tak, wiecie, do kiedy macie czas, to by było na tyle. Widzimy się niedługo. Dzięki za uwagę, zostawcie łapę, subskrybujcie i udostępnijcie ten film. No, #GoBarbara. Peace out, brother. Buziaczki, dobranoc i na razie. Na sklepie z suplami nie mogło się skończyć, oczywiście jeszcze Zara, nie? Myślę, że słuchajcie, musicie doradzić teraz. Ja myślę, że Ania powinna takie założyć i nosić na vlogach. Jakieś są krótsze jakieś?
Tak, majtki.